Moment.
E, witamy Państwa bardzo serdecznie w Galerii Pustej Ciąg Dalszy na kontynuacji programu wystawienniczego e, studentów Wydziału Radia i Telewizji.
Dzień dobry.
Dzisiaj wystawa pani Beaty Rakoczy, tutaj z nami autorka, pod tytułem Bezdech.
Dzień dobry.
E, bardzo szczęśliwie się złożyło, że możemy Cię dzisiaj tutaj gościć i szczególnie gratuluję tego, że udało się w tak krótkim czasie przygotować dla nas wystawę. Mieliśmy pewien problem techniczny, który świetnie nam pomogłaś rozwiązać. Bardzo za to dziękuję. Za chwilę na pewno dowiemy się czegoś więcej o samych pracach, które już sama ich aranżacja tutaj u nas w galerii jest nietypowa, a, a myślę, że też Państwa to zainteresuje, jaka treść i dlaczego ten bezdech, i jaka tutaj jest koncepcja. Więc bardzo proszę o kilka słów do wystawy i jeszcze za chwilę porozmawiamy.
Hmm. Witam serdecznie w mojej wystawie. Um, mam pewien kłopot, żeby powiedzieć coś, ponieważ mam wrażenie, że wolałabym, żeby zdjęcia same powodowały jakieś emocje, jakąś atmosferę. Eee, tutaj profesor prosił mnie, żeby nawiązać do cyklu i jeśli chodzi o, o to, co łączy te fotografie, to myślę, że najciekawszą rzeczą jest to, w jaki sposób właśnie można połączyć fotografie z różnych miejsc, z różnych przestrzeni, ponieważ jest to dla mnie zderzenie mojej przestrzeni prywatnej z podróżami, które odbywam. Te podróże łączą się z życiem zawodowym, ponieważ no, już za, myślę, za dwa miesiące będę już pełnoprawnym operatorem filmowym i jest to dosyć e, trudny zawód. Tutaj też mam dwu, dwoje kolegów, kolega i koleżanka <laughs> też z kierunku. E, no jest to trudny zawód o tyle, że e, nie ma, nie ma właściwie stabilności. W pewnym sensie można nie pracować przez trzy miesiące i nagle dostaje się wielkie zlecenie na drugim końcu świata. I to nasze życie też jest takie troszeczkę porozrywane, bym powiedziała. Inną rzeczą jest to, w jaki sposób z takim życiem można zbudować właśnie relacje z ludźmi i właściwie co może łączyć, wracając już do tych fotografii, co może je łączyć, to yy, też mieliśmy taką rozmowę właśnie niedawno yy, o, o oryginalności właściwie w takim, takiej pracy z obrazem, czy z fotografią, myślę, czy z filmem. To jest to, to jest właśnie wrażliwość autora i to, co my mamy do zaprezentowania, yy, po prostu nasze wnętrze, nasze pomysły, może dzielenie się jakimś rodzajem, yy, jakimś rodzajem własnej intymności. I mam nadzieję, że, że to łączy te fotografie, czyli wykonywałam je w jakichś dla mnie emocjonalnych momentach, w różnych krajach, w różnych, w różnych okolicznościach i, No i mam nadzieję, że to jest czytelne. Myślę, że więcej <laughs> nie, nie będę dodawać. Jeśli Państwo mają jakiekolwiek pytania, to, to bardzo chętnie odpowiem. To, co jeszcze mogę dodać, ostatnią rzecz, to to, to właśnie też, co jest w opisie, czyli taki mój notatnik wizualny, ponieważ praca operatora filmowego, tak jak pewnie i fotografa, opiera się głównie na pracy ze światłem, na obserwacji światła, czyli um, w ramach jakby trwania tych pięciu lat studiów, to czego się też nauczyłam, to, to to, że, że światło miękkie, światło delikatne też jest, jest wartościowe i nastrojowe i trudniej jest takie światło wykreować, tak jak w, w naszej pracy to, to wygląda, więc o ile zaczynałam od powiedzmy może bardziej takich fotografii gdzieś, to mnie zawsze fascynowało, że jest jakiś wprost światła gdzieś, to, to później w ramach, mogłabym tak powiedzieć, wewnętrznego dojrzewania do, do takiego właśnie obserwowania, no po prostu obserwowania światła i też kwestia kadrowania, jakiejś takiej medytacji w kadrowaniu, staje się bardziej subtelna dla mnie i mniej spektakularna, ale myślę, że można znaleźć tam więcej emocji. Mam nadzieję przynajmniej. Dziękuję.
Brawo.